No, trzy lata temu jako klub wprowadziliśmy program. W programie biorą najbardziej utalentowani zawodnicy z grup młodzieżowych. Są to zajęcia i piłkarskie, i koordynacyjne, i gimnastyczne, więc program ma też za zadanie być ogólnorozwojowym programem.
Przede wszystkim zależy nam, aby gdzieś wychować tego zawodnika, który potrafi wykonać odpowiednio działanie techniczne, ale również aby był kreatywny, aby był otwarty, aby był gotowy, żeby podjąć rywalizację na tym poziomie centralnym. I duży nacisk w tych zajęciach treningowych kładziemy, aby rozwijać proces decyzyjny zawodnika. Czyli chcemy, aby zawodnik zbierał informacje przed, podczas, na boisku, następnie ją analizował, podejmował decyzje i dopiero na końcu jest to wykonanie techniczne. Więc te cztery elementy są dla nas bardzo ważne. No to, i to dzięki, jeżeli wychowamy takiego zawodnika, który w taki sposób działa na boisku, no to będzie mu się łatwiej również adoptować do każdego zespołu, do którego trafi. Przede wszystkim pierwszym, pierwszym aspektem jest selekcja i w pierwszej kolejności trenerzy grup prowadzących rekomendują swoich zawodników i, i dostarczają ich do nas na zajęcia. I tutaj moja osoba z trenerem Pozworskim, my tych zawodników obserwujemy na swoich zajęciach, również obserwujemy ich poczynania na meczach i na podstawie tego podejmujemy decyzję, czy zawodnik już jest gotowy na ten moment, żeby pracować w tej bardziej elitarnej grupie zawodników, czy jeszcze po prostu musimy na niego poczekać, dajemy informację zwrotną trenerowi i tak ten proces wygląda. Pracujemy z dość wąską grupą zawodników. Na pewno jest to bardzo wartościowy czas dla nas, ponieważ możemy na spokojnie z tym zawodnikiem pracować, możemy na spokojnie zwrócić uwagę na wszelkie szczegóły, nie ma pośpiechu, na pewno jest tutaj duża indywidualizacja i tak jak wspominałem, te zajęcia są wartościowe i na pewno będą przynosić efekty w przyszłości.
Chodziło przede wszystkim o podniesienie poziomu zdobywania przestrzeni z wykorzystaniem podania zdobywającego, z wykorzystaniem pozycji otwartej i ustawienia zawodników podczas podania przez tak zwaną bramkę z ludzi. Tworząc właśnie tego typu sytuacje boiskowe w trakcie, w trakcie tych zajęć, zawodnicy adaptują się do do tych sytuacji i, i, i dużo łatwiej jest im korzystać z tych narzędzi podczas, podczas warunków meczowych. Trening pod, pod, z moim udziałem trening odbywa się już prawie drugi rok. Ta grupa ewolu-, ewoluuje, to nie jest tak, że ktoś, kto znajdował się w tej grupie na początku, będzie w tej grupie przez dość długi czas, ponieważ no, ci zawodnicy, którzy w naszej ocenie nie wykazują mm, odpowiedniego progresu, czy też ich rozwój mentalny nie jest na odpowiednim poziomie w naszej ocenie, no, zostają z tego, z tego programu niestety usunięci, a w ich miejsce wskakują kolejni zawodnicy, którzy czekają właśnie na te dodatkowe jednostki. Wydaje mi się, że skuteczność tych treningów możemy ocenić jako, jako bardzo wysoką, ponieważ no, bardzo zależy nam na tym, żeby zawodnika po jednym, drugim czy trzecim mikrocyklu, który właśnie porusza konkretny aspekt działań techniczno-taktycznych, żeby ten zawodnik w trakcie warunków meczowych no, z tego korzystał i z tego też jest rozliczany. My te efekty oceniamy i dzięki temu możemy wdrażać, przechodzić do kolejnych etapów lub wdrażać inne dodatkowe rozwiązania, czy, czy wyposażać w dodatkowe narzędzia.
Od marca pracujemy poprzez program treningowy, który realizujemy codziennie. Tak naprawdę zawodnicy mają jeden dzień wolny w tygodniu. Poza tym w ciągu tygodnia zwykłego mikrocyklu mają codziennie trening piłkarski, a ze mną odbywają dodatkowo treningi w naszej salce, w siłowni. Są to treningi i siłowe, i treningi też gimnastyczne. Można powiedzieć, że stawiamy na, na rozwój wszechstronny, wszechstronnej sprawności fizycznej, później ukierunkowanej i, i tego, żeby ona później przekładała się na, na tę sprawność specjalną. Czyli generalnie stawiamy na to, że chcemy zbudować z nimi jakiś taki, nazwijmy to, fundament piramidy sprawności ruchowej, która później się przełoży na to, że będą lepszymi piłkarzami. Nie ograniczamy się tylko i wyłącznie do tego, że, żeby ćwiczyli tak jak, nazwijmy to, seniorzy, tylko jeszcze mają w sobie dość duże pokłady niezagospodarowanej właśnie tej sprawności wszechstronnej i na to chcemy postawić.
Myślę, że na treningach mm, staramy się podnosić ten poziom, wykazywać ten progres. Wiadomo, że nikt tutaj nie ma zapewnionego miejsca u nas i każdy walczy o to, żeby jak najdłużej tutaj zostać. Mm, Dajemy się po prostu sto procent, słuchamy trenerów. No, mamy najlepszych trenerów, no to nie ma co, co, co dyskutować. Mm, Dostajemy bardzo fajne podpowiedzi.
No nie ma lekko ogólnie. No to jest bardzo przydatne w meczach, taka podpowiedź od trenera. Trener wiadomo przeżył więcej od nas, wie więcej od nas i taka podpowiedź no, skutkuje tym, że w meczu wychodzi nam to lepiej i kiedy trenujemy to na treningach na spokojnie, nie śpieszymy się, to nawyki zawsze wpływają właśnie na to, że potem w meczu to wykorzystujemy i, i nam to wychodzi.
Program M dwanaście wydaje mi się, że pomaga nam we wszystkich meczach oraz rozgrywkach ligowych. Widać duży profesjonalizm oraz widać, że dzięki temu osiągamy lepsze wyniki i jesteśmy po prostu lepsi na boisku. Problemy, które nas przytłaczają na zwykłych treningach, już nie są takimi problemami, jakbyśmy je mieli bez treningów M dwanaście. W takim okresie czasu nie osiągnąłem takich rezultatów jak teraz i program obejmuje czas do końca wakacji i myślę, że w tym okresie na pewno stanę się o wiele, wiele lepszy niż na początku roku byłem.
Treningi uważam, że są bardzo dobre, pomagają nam nie tylko na boisku, ale tak samo w życiu. Jesteśmy bardziej sprawniejsi, silniejsi, dynamiczniejsi i tak samo treningi na boisku. Mamy dużo y, ćwiczeń takich, które na boisku są sytuacją, y, które możemy rozwiązywać i mamy bardzo dużo uwag od trenerów, które są pomocne i każdy z chłopaków bierze je do siebie i jest bardzo pracowity, każdy z nas, i bardzo chcemy w tym programie uczestniczyć, bo czujemy, że daje nam po prostu to pomoc w meczach i treningach.
Bo już w rezerwach ci chłopcy grają w czwartej lidze. Pomału też już byli chłopacy na, z pierwszą drużyną na obozie, więc pomału widać, będzie tylko lepiej. Ostateczny cel to wiadomo, no to jest wykształcenie jednostki. No tutaj na tym się skupiamy, jednostka jest najważniejsza.